Niepodległościowej, honorowego konsula Czeczeńskiej Republiki Iczkerii w Polsce.
Dziękuję. Ja już mówiłem pod ambasadą, ale pominąłem tam bardzo ważny aspekt. Bądźmy dumni, że jesteśmy na tym marszu. Bądźmy dumni, że szliśmy, bądźmy dumni, że przyszliśmy pod ambasadę. W przyszłym roku przyprowadźmy tam swoje dzieci, swoje wnuki, bo dzisiaj jest siedemnastego września. A gdzie są uroczystości państwowe? Gdzie honorowa od, odprawa warty? Gdzie, gdzie przemówienie prezydenta? Gdzie przemówienie premiera? Nie, moż, nie doczekamy się od tej władzy tego. Więc póki nie wybierzemy, jeżeli tej władzy nie obalimy, póki tego nie zrobimy, to trwajmy każdego siedemnastego, bądźmy na tym marszu, żeby każdego roku było nas więcej. Jest, będziemy żywymi świadkami pamięci o tych, którzy za Polskę ginęli, o tych, którzy za Polskę oddali życie. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, za chwilę w imieniu nas wszystkich Andrzej Melak złoży kwiaty pod pomnikiem Katyńskim wraz z Anitą Czerwińską, szefową Warszawskiego Klubu Gazety Polskiej, a po złożeniu kwiatów wspólnie pomodlimy się za ofiary ludobójczej zbrodni w Katyniu. Za tych wszystkich, którzy zginęli na nieludzkiej ziemi, zamordowani przez komunistyczny totalitaryzm sowiecki na całym obszarze Imperium Zła, jak głosi inskrypcja na tym pomniku, zmówmy wieczny odpoczynek. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki, od nieszczęść, które przygnębić ją miały.
Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie. Szanowni Państwo, po zakończeniu tego apelu jest moment, aby składać też indywidualne wiązanki kwiatów, zapalać znicze pod tym pomnikiem, który ma nam wszystkim przypominać o tej największej, jednej z największych zbrodni, jaka na Polsce została wykonana.